Turcja wezwała Rosję i Ukrainę do zaprzestania wzajemnych ataków na Morzu Czarnym. Francja i Niemcy obawiają się, że Stany Zjednoczone zdradzą Ukrainę i Europę. Ukraińskie przedsiębiorstwa mają problemy z powodu masowej emigracji młodych ludzi. Chiński przywódca wezwał Francję do udziału w budowie wielobiegunowego świata. Rosja zamierza rozwijać współpracę militarną z Indiami. Członek litewskiej koalicji rządowej został skazany za antysemityzm. Piątek, piątego grudnia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Turcja wezwała Rosję i Ukrainę do zaprzestania wzajemnych ataków na Morzu Czarnym. Tureccy politycy obawiają się operacji obu państw, bo mają one zniszczyć infrastrukturę energetyczną i zagrażać bezpieczeństwu żeglugi. Ambasador Ukrainy oraz charge d'affaires Rosji zostali wezwani do siedziby tureckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Ankarze. Obaj dyplomaci usłyszeli, że Turcja nie będzie tolerować zagrożeniom dla swojego bezpieczeństwa w regionie Morza Czarnego, dlatego jest zaniepokojona eskalacją konfliktu pomiędzy Rosją i Ukrainą. Sprawa ataków była głównym tematem posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych tureckiego parlamentu. Według portalu Daily Sabah tamtejsi politycy obawiają się skutków wojny dla cywilnego transportu. Ataki prowadzone w wyłącznej strefie ekonomicznej Turcji są zagrożeniem zarówno dla żeglugi morskiej, jak i dla infrastruktury nadbrzeżnej. Turecki minister energetyki Alparslan Bayraktar wezwał do ochrony zakładów energetycznych. Podkreślił on, że konsorcjum rurociągów kaspijskich odpowiadające za przesyłanie surowców powinno móc działać bez żadnych zakłóceń. Dotąd rosyjsko-ukraiński konflikt na Morzu Czarnym ograniczył się do jego północnych rejonów. W ostatnich dniach doszło jednak do trzech ataków w pobliżu tureckiego wybrzeża. Ukraińska armia uderzyła w rosyjskie tankowce, które jej zdaniem mają należeć do tak zwanej floty cieni, pozwalającej Rosji na omijanie międzynarodowych sankcji nałożonych na eksport jej paliw kopalnych. Rosyjski prezydent Władimir Putin w związku z atakami zagroził Ukrainie jej całkowitym odcięciem od Morza Czarnego oraz zniszczeniem poruszających się po jego basenie ukraińskich jednostek. Prezydent Francji Emmanuel Macron i kanclerz Niemiec Friedrich Merz mają obawiać się zdradzenia Ukrainy oraz Europy przez Stany Zjednoczone, wynika z rozmowy ujawnionej przez niemiecki tygodnik Der Spiegel. Gazeta miała dotrzeć do anglojęzycznego zapisu poniedziałkowej telekonferencji, w której poza zachodnimi przywódcami wziął udział prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Z jego treści wynika, że francuska głowa państwa obawia się o kwestię ukraińskich terytoriów. Ameryka miałaby w tej sprawie zdradzić Ukrainę, nie udzielając jej odpowiednich gwarancji bezpieczeństwa.
W podobnym tonie wypowiedział się szef niemieckiego rządu. Merz instruował Zełenskiego, aby ten w najbliższych dniach zachował ostrożność, gdy będzie rozmawiał ze współpracownikami prezydenta U S A Donalda Trumpa. Specjalny wysłannik Steve Witkoff i zięć Trumpa Jared Kushner, zdaniem kanclerza Niemiec, prowadzą podwójną grę z Europą i Ukrainą. Prezydent Finlandii Aleksander Stubb miał powiedzieć, że Ukrainy nie należy pozostawiać samej w jej negocjacjach ze Stanami Zjednoczonymi. Macron i sekretarz generalny Sojuszu Północnoatlantyckiego Mark Rutte obawiali się z kolei o osobiste bezpieczeństwo samego Zełenskiego. Zachodnioeuropejscy liderzy próbowali zorganizować w środę spotkanie z wysłannikami Trumpa. Ostatecznie Witkoff po wizycie na Kremlu, podczas której rozmawiał z prezydentem Rosji Władimirem Putinem, od razu udał się do swojego kraju. Młodzi Ukraińcy od sierpnia masowo opuszczają kraj. Ich emigracja powoduje, że krajowe przedsiębiorstwa mają coraz większe kłopoty z rekrutacją pracowników, informuje portal The Kyiv Independent. W sierpniu Rada Najwyższa Ukrainy znowelizowała przepisy zabraniające dotąd wyjazdów z kraju mężczyznom w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu lat. Dzięki tym zmianom osoby w wieku od osiemnastu do dwudziestu dwóch lat mogą swobodnie opuszczać ukraińskie terytorium. Reforma spowodowała masowy eksodus młodych ludzi. Wprawdzie ukraińska Straż Graniczna nie prowadzi dokładnych rejestrów uwzględniających wiek i płeć osób opuszczających kraj, ale tylko w sierpniu odnotowano największą liczbę wyjazdów z Ukrainy od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. The Kyiv Independent przytacza wyniki badania przeprowadzonego wśród ukraińskich przedsiębiorców. Wynika z niego, że siedemdziesiąt jeden procent firm w ostatnim czasie odnotowało zwiększoną liczbę odejść młodych ludzi z pracy. Zdaniem połowy respondentów młodzież rezygnuje z zatrudnienia, aby wyjechać z Ukrainy. Coraz więcej przedsiębiorstw boryka się z brakami kadrowymi. Trudności z rekrutacją pracowników mają zwłaszcza branże zdominowane przez mężczyzn, takie jak sektor metalurgiczny. Władze Ukrainy wciąż nie znalazły rozwiązania pozwalającego na zapełnienie luk pomimo podejmowanych prób przekwalifikowania zawodowego kobiet. Wiele z nich emigruje zresztą razem ze swoimi małżonkami i krewnymi. Przedsiębiorcy starają się rozwiązywać problemy kadrowe poprzez zatrudnianie imigrantów, rekrutację starszych osób, podnoszenie pensji czy robotyzację. Liczą oni na pomoc ze strony państwa, choćby poprzez wprowadzenie ulg podatkowych albo programów stażowych. Przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinping uważa, że Francja powinna uczestniczyć we współtworzeniu świata wielobiegunowego. W Pekinie omawiał on z francuskim prezydentem Emmanuelem Macronem kwestię obustronnej współpracy. Xi w trakcie spotkania z Macronem zachęcał Francję do wniesienia nowego wkładu w promowanie równego i uporządkowanego świata wielobiegunowego. Zdaniem chińskiego przewodniczącego oba kraje są niezależne, wizjonerskie, odpowiedzialne i duże, stąd też są w stanie wspólnie promować solidarność we współczesnym środowisku międzynarodowym.
Pekin i Paryż zamierzają wzmocnić swoją współpracę strategiczną. W jej ramach obie stolice będą działać między innymi na rzecz korzystnej i inkluzywnej gospodarczej globalizacji. W opinii Xi w tym celu konieczne jest wyeliminowanie przeszkód w ustanowieniu stałych chińsko-francuskich relacji. Francuski prezydent w trakcie trzydniowej wizyty w Chinach ma działać na rzecz przywrócenia pokoju i stabilności gospodarczej. Macron powiedział, że obie strony mają inne spojrzenie na wiele współczesnych problemów, ale konieczne jest opracowanie mechanizmów pozwalających na rozwój wzajemnej współpracy. W podróży francuskiej głowie państwa towarzyszą przedstawiciele czołowych trzydziestu pięciu francuskich koncernów działających w różnych branżach. Mają oni wziąć udział w podpisaniu szeregu porozumień o kooperacji gospodarczej. Jednym z podstawowych celów Macrona podczas wizyty w państwie środka jest zniwelowanie nierównowagi w europejsko-chińskich relacjach handlowych. Rosja zamierza dalej rozwijać swoją współpracę militarną z Indiami. Prezydent Rosji Władimir Putin odbywa pierwszą od czasu inwazji na Ukrainę wizytę w indyjskiej stolicy. Rosyjski przywódca w czwartek został powitany na lotnisku w Delhi przez premiera Indii Narendrę Modiego. Dwudniowa wizyta Putina ma wzmocnić rosyjsko-indyjską kooperację militarną i ekonomiczną. W składzie rosyjskiej delegacji znalazł się między innymi minister obrony narodowej Andrzej Białousow. Rozmowy z jego udziałem mają dotyczyć realizacji wspólnych projektów obronnych. Indie są zwłaszcza zainteresowane zakupem systemów obrony powietrznej S czterysta. Jak dotąd otrzymały one tylko trzy z pięciu zamówionych przez siebie baterii, bo Rosja miała problemy z ich dostarczeniem w związku z nałożonymi na nią sankcjami. Moskwa ma też zaproponować Delhi wspólną produkcję myśliwców Su pięćdziesiąt siedem. Putin podczas rozmów z Modim podkreślił, że współpraca Rosji i Indii nie jest wymierzona w żadne inne państwo. Obie strony zawarły w czwartek umowę o wymianie informacji pomiędzy służbami celnymi, mającą usprawnić wzajemną współpracę handlową. Portal The Moscow Times przypomina, że Indie od czasu rozpoczęcia wojny na Ukrainie stały się największym odbiorcą ropy naftowej w Rosji. W związku z pomocą w omijaniu sankcji nałożonych na Rosję, Stany Zjednoczone w sierpniu wprowadziły pięćdziesięcioprocentowe cła na produkty importowane z Indii. Lider litewskiej partii Świt Niemna Remigijus Žemaitaitis został skazany za podżeganie do nienawiści wobec Żydów. Jego ugrupowanie współtworzy koalicję rządową na Litwie. Polityk został uznany winnym podżegania do nienawiści wobec Żydów oraz negowania zbrodni Holokaustu. Miał on publicznie szydzić i poniżać społeczność żydowską, za co będzie musiał zapłacić karę grzywny w wysokości pięciu tysięcy euro. Prokuratura domagała się zasądzenia pięćdziesięciu tysięcy euro. Žemaitaitis ponad dwa i pół roku temu ostro skomentował ataki Izraela wymierzone w strefę Gazy, porównując politykę tego kraju do działań Rosji na Ukrainie.
W kontekście zniszczenia palestyńskiej szkoły sfinansowanej przez Unię Europejską powiedział on, że tego rodzaju wydarzenia jedynie nasilają niechęć wobec Żydów. W innych wpisach oskarżał on społeczność żydowską o zbrodnie popełnione na Litwinach w trakcie drugiej wojny światowej. Parlamentarzysta zarzucił wymiarowi sprawiedliwości wydanie politycznego wyroku, zapowiadając jego zaskarżenie. Cytowana przez radio z Nadwili premier Litwy Inga Ruginienė, odnosząc się do sprawy, powiedziała, że w litewskim społeczeństwie nie ma miejsca na antysemityzm i nienawiść. Każdy obywatel Litwy powinien z tego powodu uważać na wypowiadane przez siebie słowa. Polityk litewskiej Partii Socjaldemokratycznej nie, nie przesądziła zarazem o przyszłości kierowanej przez nią koalicji rządowej, bo czeka na uprawomocnienie wyroku. Ugrupowanie Žemaitaitisa jest jedną z trzech partii współtworzących gabinet Ruginienė. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.